Piękna pogoda nastroiła mnie do zbiorów pędów świerku. Zbieram te pędy zawsze w okresie, kiedy są takie mięciutkie, fajne na wiosnę i robię z nich zazwyczaj syrop na zimę, na kaszel, katar, na przeziębienia, dla dodania odporności. Zbieram je w słoneczny dzień, tak żeby jak najwięcej puściły tych swoich olejków eterycznych i żeby były jak najbardziej wartościowe. Ja robię syrop w następujący sposób. Kładę do słoiczka warstwami i przesypuję cukrem. Ja używam akurat cukru trzcinowego, ale można użyć cukru białego, jak ktoś nie ma żadnych oporów, przeciwwskazań. Można również użyć miodu. Przekładamy to warstwami. Następnie ubijamy pałką drewnianą dosyć mocno. Zakręcamy i odstawiamy w miarę ciepłe miejsce. Codziennie pałką znowu ubijamy to wszystko, tak aż puści nam sok, a cukier całkowicie się rozpuści. Wtedy to przelewamy sobie do ciemnych buteleczek, wkładamy do lodówki i czeka na nas cudowny syropek na zimę. Co zawierają pędy świerku? Pędy świerku zawierają olejki eteryczne, witaminę C, prowitaminę A, flawonoidy, glikozydy fenolowe. Także działają przeciwzapalnie, bakteriobójczo, wirusobójczo, moczopędnie. Także cała gama zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie.